Jest to wiadomość prywatna do najwyższych władz państwa niemieckiego. Powtarzam, jest to wiadomość prywatna do najwyższych władz państwa niemieckiego. Powtarzam, jest to wiadomość prywatna do najwyższych władz państwa niemieckiego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego. To jest Porsche. Porsche, jak widać. Porsche. O, tutaj proszę bardzo. Nie wiem, czy będzie widać. O, tutaj proszę bardzo. To jest Porsche, ok? Dobrze. Fajnie wygląda. Nówka. Nówka. Pir-, o, to jest Pirelli. Pirelli, ok? O, a tutaj, ty, tutaj ta, taki sam jedzie. Taki sam jedzie. G T S. O, za szybko, ale to był G-, G T S jakiś. Drogie władze państwa niemieckiego, pani Angela Merkel i niemieckie służby, chciałem się dzisiaj po raz kolejny i kolejny poskarżyć do Was na przestępczą organizację zwaną Państwo Polskie, pisowskie Państwo Polskie. Jest to organizacja przestępcza i ci bandyci pisowscy z Warszawy em, zabraniają mi, aby wziąć dzieci z Wrocławia, Wrocław, Breslau, takie miasto tutaj, zabraniają mi, aby wziąć dzieci i pojechać sobie na wycieczkę turystycznie, aby, nie, nie wiem, czy będzie widać, nieważne, aby o-, odwiedzić, y, państwo niemieckie, na przykład do Görlitz i tam sobie na dwa dni na przykład pojechać, zobaczyć zoo, zwierzaki, animalsy, y, jakieś place zabaw byśmy sobie zobaczyli i oczywiście, y, y, zabytki, bo tam jest cztery tysiące zabytków w Görlitz, ale także chciałem pojechać do Berlina City of Berlin zobaczyć z dziećmi. Tam też byśmy sobie poszli do zoo w Berlinie. Byśmy sobie pozwiedzali. Z Wrocławia to byśmy pojechali Flixbusem, to, to nie jest problem, bo to jest blisko i tak no krótko. Pojechać z Wrocławia Flixbusem do, do Germany, do Berlina. Ym, odwiedzić Niemcy jako turyści, wydać tam trochę pieniędzy i zobaczyć y, sąsiedni kraj. Ale pisowskie państwo polskie od sześciu lat zabrania mi tego. Powtarzam, pisowskie państwo polskie zabrania mi tego, dlatego też wiadomo, że mam inne zdanie, ok? Dlatego prosiłbym coś zrobić w tej sprawie i mi pomóc, porozmawiać tam z tymi polskimi świniami, bo moja, moja perswazja jest za mała, żeby z tymi świniami polskimi w Warszawie pogadać. I no, no chciałem pojechać na wycieczkę sobie do, do Niemiec, ale jak już wspomniałem, sześć lat te świnie z Warszawy mi zabraniają pojechać na wycieczkę do Niemiec z dziećmi, więc wiadomo, co ja na to. Gdyby można było powiedzieć o tym problemie moim do pani Angela Merkel, jestem pewien, że pani Angela Merkel, którą pozdrawiamy, na pewno by sobie z tymi świniami polskimi w Warszawie poradziła. Takiego Kaczyńskiego, oj, to nawet to jedna minuta i ten Kaczyński w tej Warszawie i inne świnie tam przy korycie, to ogarnęłyby się szybko i by wiedziały, co im można, a co nie. Dlatego niniejszym prosiłbym bardzo o, o pomoc najwyższe władze państwa niemieckiego. Teraz mówię o skundlonym, parszywym polskim bandycie z Wrocławia, Wrocław takie miasto, Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska. To jest polski superbandyta pisowski we Wrocławiu. To ona mi zabrania wziąć dzieci i sobie w trójkę albo czwórkę pojechać do Niemiec jako turyści i, i, i trochę zwiedzić Niemcy, więc prosiłbym zapamiętać to nazwisko Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska.
Wrocław. To jest super groźny polski bandyta pisowski międzynarodowy, który mi zabrania, aby wziąć dzieci i pojechać na wycieczkę do, do Niemiec. Bardzo dziękuję za udzieloną pomoc. Dziękuję bardzo. Oczywiście, gdy będę miał jakiś problem z państwem polskim, to będę pamiętał, żeby się tutaj bezpośrednio zwrócić. Tutaj chciałem numer, nie wiem, gdzie będzie numer tutaj, o. Numer chciałem, o. Dziękuję bardzo za uwagę.